Zatrzymaj się. Wiem, jak bardzo jesteś teraz zmęczona. Wiem, że ten ból sprawia, iż świat wydaje się za głośny, za jasny i zbyt ciasny. Ale w tej chwili, w tej przestrzeni kanału La Luna, nic nie musisz. Nie musisz walczyć. Nie musisz udawać, że wszystko jest w porządku. Możesz po prostu być. Pozwól swoim oczom się zamknąć. Poczuj ciężar swojego ciała na łóżku lub fotelu. Wibracja, którą słyszysz, to 432 Hz. To dźwięk natury, to dźwięk harmonii. Wyobraź sobie, że ten dźwięk to miękki, welurowy koc, który otula twoje ramiona. Bezpiecznie, ciepło, cicho. Skieruj uwagę na to miejsce w głowie, które pulsuje najbardziej. Nie uciekaj od niego. Spójrz na ten ból, ale nie patrz na niego jak na wroga. Spójrz na niego jak na zaciśniętą pięść, która po prostu zapomniała, jak się otworzyć. Teraz, powoli, zaczniemy ją otwierać. Wyobraź sobie, że stoisz na brzegu spokojnego nocnego jeziora. Nad tobą świeci ogromna, srebrna pełnia La Luna. Jej światło nie razi, jest kojące, jest jak chłodny balsam. To światło pada teraz na czubek twojej głowy. Wewnątrz twojej głowy ból przybiera formę gęstej, szarej mgły. Wypełnia ona zakamarki twojego umysłu. Jest ciężka, jest lepka, ale spójrz w górę, w stronę księżycowego światła. Kiedy bierzesz wdech, srebrzyste światło wchodzi przez czubek głowy do środka. Miesza się z mgłą. Kiedy robisz wydech, widzisz, jak mgła zaczyna rzednieć. Cząsteczki bólu rozsuwają się, robi się między nimi przestrzeń. Więcej przestrzeni, mniej ucisku.
Więcej powietrza, mniej ciężaru. Obserwuj, jak mgła wypływa z twoich uszu, z twoich skroni. Rozpływa się w nocnym powietrzu, znikając bez śladu. Twoja głowa staje się przejrzysta jak tafla jeziora, krystalicznie czysta, chłodna, wolna. Teraz poczuj, jak ta ulga spływa niżej. Częstotliwość 432 Hz wibruje w twojej szczęce. Puść szczękę luźno. Rozchyl delikatnie usta. Język odpoczywa swobodnie. Napięcie spływa z karku, jak ciepła woda pod prysznicem. W dół kręgosłupa, przez biodra, aż do stóp. Księżyc La Luna działa jak przypływ i odpływ. Wyobraź sobie, że ból to brudna woda, która teraz cofa się do oceanu. Odpływa od ciebie. Z każdym uderzeniem twojego serca ból jest dalej. Metr od ciebie. 10 metrów, kilometr. Aż znika za horyzontem. Jesteś pusta w środku w najlepszym tego słowa znaczeniu. Jesteś przestrzenią, w której gości spokój. Nic nie pulsuje. Jest tylko cisza. Błoga, aksamitna cisza. Zapamiętaj ten stan. Twoje ciało zna już drogę do uzdrowienia. Migrena rozpuściła się jak mgła w promieniach słońca, jak cukier w ciepłej herbacie. Nie ma jej. Zostałaś tylko ty, silna, spokojna, odnowiona. Jeśli chcesz spać, płyń w ten sen. Niech La Luna czuwa nad twoim odpoczynkiem. Jeśli wracasz do dnia, wiedz, że wracasz z nową, czystą energią. Wszystko puszcza. Wszystko jest dobrze. Oddychaj.